No i ósmego maja robimy przegląd uprawy. Największe sztuki hartują się na dzisiaj na słoneczku, ale ponieważ tutaj nie widać żadnej zośki u nas, temperatura będzie cały czas w dzień około dwudziestu, w nocy najniżej osiem dziesięć. To już pierwsze sztuki w najbliższym czasie idą do, do gruntu. Cik, Shanti pilnuje, tak? Pilnujesz pomidorków? No i reszta kolekcji jest w środku. To jakieś Black Cherry. Tu mamy malinowy olbrzym. One właśnie są w beznazwie. Trochę mniejsze niż tamte, co tam na zewnątrz przed chwilą pokazałam. Ale teraz przy takiej pięknej pogodzie wszystkie widzę pięknie ruszają i poprawiają swój wygląd, nawet te malutkie, które tam ogólnie <clears throat> coś im nie bardzo pasowało, no to są takie nawet egzemplarze. No tu po drodze jeszcze jest cukinia, dwa rodzaje, też już wysiana. Urośnie to pójdzie do warzywnika. I z pomidorów tutaj w tej skrzynce dosyć gęsto, ale później będą uwolnione tamte doniczki, to poprzesadzam. Jest yy, czarny, tutaj taki odmiana i te wszystkie takie wyższe, ten lasek, co się taki zrobił, to jest malinowy kapturek. Także już mamy piękną pogodę. Wszystkie niedługo warzywa będą rosły na naturalnym środowisku. Dziękuję.